Hello everyone, witam Was dzisiaj wszystkich bardzo serdecznie. Przygotowałam dla Was czas zaprzeszły, Past Perfect Continuous, który sobie właśnie omówimy. Jeżeli chodzi o konstrukcję, jak tworzymy zdania twierdzące w czasie Past Perfect Continuous? Konstrukcja wygląda w sposób następujący. Mamy had plus been plus czasownik z końcówką ing. Um, na przykład I had been watching T V all morning before my mom got back from work. Oglądałem telewizję cały ranek, zanim moja mama wróciła z pracy. To jest bardzo ważne, aby pamiętać, że czasu Past Perfect Continuous, podobnie jak Past Perfect, używamy zawsze w połączeniu z innym czasem przeszłym. Najczęściej jest to Past Simple. Musimy określić, która czynność wydarzyła się jako pierwsza, czyli oglądałem telewizję cały ranek, a potem moja mama wróciła z pracy i to opisujemy w czasie Past Simple. Jeżeli chodzi o formy przeczące, to tworzymy poprzez dodanie przeczenia not po operatorze had, co daje nam hadn't. Następnie wstawiamy been i czasownik z końcówką ing. Na przykład I hadn't been watching T V before my mom got back from work. Ja nie oglądałem telewizji, zanim moja mama wróciła z pracy. Jak chcemy utworzyć zdanie pytające w Past Perfect Continuous, tworzymy poprzez tak zwaną inwersję, a więc zamian-, zamianę miejscami osoby z operatorem had. Kolejno wstawiamy been i czasownik z końcówką ing. Had you been watching T V before your mom got back from work? Czy ty oglądałeś telewizję, zanim twoja mama wróciła z pracy? Kiedy używamy czasu, e, Past Perfect Continuous? Gdy chcemy podkreślić, jak długo czynność poprzedzająca inną przeszłą czynność trwała. E, zazwyczaj z określeniami czasu since i for. Tu jest właśnie bardzo ważne, aby podkreś-, że podkreś-, formą continuous podkreślamy długość danej czynności. Na przykład they had been saving money for ten years, czyli oszczędzali pieniądze przez dziesięć lat before they managed to buy a new car, zanim udało im się kupić nowy samochód.
Gdy mówimy o czynności, która trwała przez jakiś czas w przeszłości i której skutki widzimy również w przeszłości, czyli cały czas jesteśmy w czasie przeszłym. He had been working all day, so he was tired. Pracował cały dzień, więc był bardzo zmęczony. Cały czas opisujemy przeszłe zdarzenia. Jeśli chodzi o określenia czasu dla past perfect continuous, mamy for. Gdy podajemy przedział czasowy, tłumaczymy to jako od. I had been working for eight years, so I was tired. Pracowałem przez osiem godzin, od ośmiu godzin, więc byłem zmęczony. Since, gdy podajemy jakiś punkt w przeszłości bądź datę, na przykład I had been working since two thousand ten before I retired. Pracowałem od dwa tysiące dziesiątego, zanim przeszedłem na emeryturę. How long? Jak długo? Najczęściej stosowane, w zasadzie zawsze stosowane w pytaniach. How long had you been driving before you arrived? Jak długo jechałeś, zanim przyjechałeś, dojechałeś? Before, zanim i mamy ten sam przykład podany. How long had you been driving before you arrived? Jeżeli chodzi o zastosowanie czasu past perfect continuous, to wszystko, co chciałam Wam przekazać, e, ćwiczenia oraz e, wyjaśnienie w formie mm, kserówki. E, ćwiczenia są podane z kluczem odpowiedzi, znajdziecie w linku, który jest podany poniżej. Wkleję ten link również pod nagraniem, abyście mogli z niego korzystać. A również chciałam Was zachęcić do ćwiczeń mieszanych na past perfect, past perfect continuous. Jeżeli chodzi o porównanie tych dwóch czasów, w zasadzie musimy pamiętać, że z past perfect wyrażamy czynność krótką, dokonaną, natomiast z past perfect continuous wyrażamy czynność dłuższą, niedokonaną. Chcemy podkreślić, jak długo czynność trwała. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Thank you for your attention.